Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Mówi do Was Ajka. Dzisiaj przychodzę z ważnym pytaniem. Czy to koniec minimalizmu w moim życiu? Nie do końca. Raczej koniec z minimalizmem w moim życiu w takiej formie, o jakiej do tej pory najczęściej się mówiło czy pisało, czyli tej skupionej mocno na rzeczach, liczbie przedmiotów, pozbywaniu się i porządkowaniu. A skąd w ogóle ten temat? Przede wszystkim dlatego, że wielokrotnie w ostatnich miesiącach, kiedy nagrywałam, kiedy udawało się nagrywać, sygnalizowałam, że tematem minimalizmu jestem już nieco zmęczona, że mi się przejadł, że nie bardzo widzę możliwości mówienia o nim czy pisania, bo po prostu byłam, potrzebowałam nabrać dystansu, cofnąć się <laughs> trochę, spojrzeć na niego powiedzmy z tej dalszej perspektywy i jak teraz widzę, po prostu zastanowić się, co dalej. W tych ostatnich latach byłam jeszcze, bywam przecież zapraszana na spotkania czy jakieś rozmowy medialne. Bardzo męczące było to, że wciąż wchodzi, schodzimy do, do tego, do tych samych pytań, do ciągle pytania, ile rzeczy, ile w szafie, ile mo- można kupować, ile się trzeba pozbywać, czy dzieci trzeba uczyć minimalizmu i tego, i tego rodzaju kwestie. Nie mówię, że to nie są istotne sprawy, ale po prostu już mi się to zwyczajnie przejadło i zaczęłam mieć takie poczucie, że to cały czas jest powtarzanie, mielenie tego samego, kręcenie się w kółko. Owszem, pojawiają się jakieś nowe publikacje, czasem na rynku coraz rzadziej, ale wciąż, wciąż się coś pojawia, ale bardzo trudno jest jakieś, o jakieś odkrywcze, nowe czy świeże spojrzenie. No ale może to jest właśnie kwestia poszukania nowego spojrzenia. Nie zrozumie, nie, nie zrozumcie mnie źle. Wiem, że gdzieś tam w tle, w międzyczasie pojawiały się już, chyba niekoniecznie na rynku wydawniczym polskim, ale w, na rynku anglojęzycznym były jakieś publikacje na temat duchowego wymiaru minimalizmu i takich trochę innych, innych punktów widzenia, ale ja przynajmniej nie, nie odnotowałam jakichś istotnych pozycji z tego zakresu na naszym polskim rynku, ale mogę się mylić, nie, nie wiem przecież wszystkiego i nie mam pełnego, pełnego oglądu. I dobrze mi ta przerwa od tematu minimalizmu zrobiła, bo w międzyczasie, chociaż o tym nie mówiłam, nie pisałam, <laughs> przekonałam się, że on już tak mocno w, w zapisał się w mojej naturze, to, to co mi z niego pozostało, chyba nie, zresztą nagrywałam w tym roku Taki materiał o tym, co mi pozostało, co zostało po tych wszystkich latach. Zobaczyłam, że jest mi ten temat wciąż bliski, ale chcę na niego patrzeć z innej, głębszej na pewno perspektywy, szerszej. Patrzę, patrzę już na niego w tym momencie jako kobieta dojrzała, pięćdziesięciojednoletnia. Kiedy zaczynałam się interesować, no to były te, jeszcze było przed, przed czterdziestką, tak? Gdzieś między trzydziestką a czterdziestką, czyli już spory kawałek czasu. Wiele się zmieniło, nie wchodzi się, jak wiecie, dwa razy do tej samej rzeki. rzeki. Obecnie jestem tą samą Ajką, ale na innym etapie życia. Mam teraz inne potrzeby i nieco inne sprawy mnie interesują, ale kontekst częściowo pozostaje podobny. Więc to, co mnie teraz interesuje, to, to dojrzalsze spojrzenie, właśnie skupione nie tylko na kwestiach liczebnych, materialnych, nie tylko na porządkowaniu, odgracaniu. I dlatego wracam do, do tematu i będę, będę z nim, będę się do niego teraz podchodziła, myślę, trochę inaczej, zarówno tutaj na kanale, jak i na odświeżonym blogu. Jeśli ktoś się trochę pogubił w moich niezliczonych <laughs> przygodach internetowych, bo blog istniał w pewnym momencie jako prosty blog i jako Ajka Minimalistka. Kontynuować będę dalej na stronie prosty blog Ajka Minimalistka już dość dawno temu przestała istnieć. Przepraszam Was za te zmiany. Są różne ku temu powody. Nie, nie czas i nie miejsce tutaj na, na to, by, by, na ten, by o tym opowiadać. Porządki cyfrowe są teraz przede mną i w najbliższych tygodniach myślę, że to zostanie jeszcze bardziej wyjaśnione, uporządkowane. Na razie trzymajmy się tego, że pozostaje ten kanał, pozostaje prosty blog, pozostaje również mój profil na Instagramie i co w związku z tym będziemy publikować w dalszym ciągu? Skoro zaczyna się już jesień, zima na horyzoncie gdzieś tam i też jako przewodnik będę mieć trochę więcej czasu na, na publikację. Kontynuacja tematów, które już były podejmowane, czyli właśnie dojrzałość, umiar, ale w tej, w tym, w tym dojrzałym ujęciu.
Na pewno nie będę rezygnować z takich materiałów, które wprawdzie niewiele osób <laughs> chyba interesują, ale mi sprawiają przyjemność, czyli relacje z podróży. Będą, będzie tam czasem może jakiś odcinek, coś o coś z mojej kuchni, może Was zaciekawi. Zmieniło się trochę moje podejście do, do odżywiania i, i do gotowania. Na pewno się uprościło. <laughs> Nic, nic zaskakującego w świetle tego, o czym e, wspominałam e, wcześniej. Ale jeśli są jakieś tematy, e, które, które byłyby Wam szczególnie bliskie i które chcielibyście by rozwijać, to oczywiście proszę, e, wspominajcie o tym w komentarzach. Bardzo mnie teraz interesuje temat wolności, tej lekkości, którą daje prostota i minimalizm. To jak ogółem uporządkowanie przestrzeni i pozbycie się nadmiaru, jakie daje nam spojrzenie na, na nasze życie, czego się można dzięki temu dowiedzieć poprzez stosowanie tych narzędzi. Więc to taka krótka zapowiedź tego, tego co przed nami. Pozwólcie, że zajrzę w notatki, czy o niczym nie zapomniałam. A tak, zanotowałam sobie, że, że na pewno będziemy tu mówić właśnie o moich przemyśleniach, doświadczeniach związanych z relacją z ciałem, z dbaniem o zdrowie, zwłaszcza w tym okresie perimenopauzalnym, ale też ogółem w kontekście bycia nie tylko kobietą, ale po prostu człowiekiem dojrzałym, który już wolniej się regeneruje, regeneruje, musi bardziej uważać na to, co, co, co robi, czego nie robi, jak się odżywia, jakie nawyki wdraża, czego się, a co eliminuje. Więc, ale to też są treści, które do tej pory się na kanale przewijały. Więc podsumowując, czy to koniec minimalizmu? Trochę tak, nie będziemy się skupiać tylko na liczeniu rzeczy i porządkowaniu, ale te tematy na pewno całkowicie nie znikną z kanału. Na pewno będę chciała dużo mówić w najbliższym czasie o cyfrowym minimalizmie, o tym, jak się odnajdywać w świecie nowych technologii. Wysyłaliście mi, wysyłaliście, wysyłacie mi czasem zapytania o to, co myślę na przykład o sztucznej inteligencji, o, o jej rozwoju, o korzystaniu z niej. Mam już trochę własnych doświadczeń i spostrzeżeń na ten temat, więc na pewno ten, ta, ta sprawa pojawi się już wkrótce, bo myślę, że jest to, są to zagadnienia niezwykle ważne i chciałabym tu też pewnie trochę pójść pod prąd ze swoimi spostrzeżeniami, ale tak tylko taki, taka mała zajawka, że ani nie będę Was namawiać do tego, żeby A I nie korzystać, ani wręcz przeciwnie, żeby z, z tego, z tej technologii korzystać. Raczej chciałabym przedstawić plusy, minusy, potencjalne niebezpieczeństwa, ale też możliwe korzyści, jakie można wynieść z, z takich rozwiązań. Chociaż oczywiście z wieloma zastrzeżeniami. Proszę Was, oczywiście jak zawsze, podzielcie się Waszymi spostrzeżeniami, tym, czy Wy też mieliście jakiś taki etap zmęczenia minimalizmem, czy dalej Wam służy, czy dalej z niego korzystacie, czy też może jesteście na innym etapie, może podobnie jak ja szukacie tej głębszej, szerszej perspektywy, bardziej tych zagadnień związanych z, ze sprawami duchowymi, mentalnymi, dalszym rozwojem, świadomym życiem, bo to tematyka świadomego życia i zarządzania zmianami w życiu pojawiała się już to wielokrotnie. Więc ja czekam na Wasze reakcje. Pamiętajcie, że każda reakcja pomaga w rozwijaniu tego kanału. Miło mi będzie, jeśli będziecie subskrybować, jeśli będziecie reagować na, na film, a jeszcze jest mi milej i jeszcze łatwiej mi się żyje, jeśli stawiacie mi wirtualną kawę albo postanawiacie być przynajmniej przez jakiś czas moim patronem, patronką w serwisie Patronite. Wszystkie informacje potrzebne zawsze znajdują się na YouTubie w polu pod filmem, więc tam Was odsyłam. A dzisiaj serdecznie Wam dziękuję za czas, za uwagę, za to, że jesteście ze mną. Pamiętajcie, trzymajcie się ciepło i bawcie się dobrze, cokolwiek robicie. Do zobaczenia wkrótce. Pa!